Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzeciej kolejki Betclic drugiej ligi, w której Hutnik Kraków mierzył się z Resovią Rzeszów. Mecz zakończył się wynikiem jeden do trzech dla drużyny gości i w pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny Resovii, pan Piotr Kołc. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o kilka słów podsumowania meczu.
Na pewno dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Przyjechaliśmy tutaj po porażce w pucharze i tam nie wszystko nam wychodziło, ale wróciliśmy do dobrego grania ligowego. Z tego jestem zadowolony. Na pewno dwa ważne momenty w pierwszej połowie to stracona bramka, gdzie uważam, że dobrze w ten mecz weszliśmy i, i no ze stałego fragmentu bezpośrednio z rzutu wolnego dostaliśmy bramkę. Natomiast dalej konsekwentnie szukaliśmy swojego grania, planu, który sobie tutaj założyliśmy. No i ten drugi moment ważny w pierwszej połowie to bramka tuż przed przerwą ze stałego fragmentu, gdzie Krystian Szymocha doprowadził do remisu. W przerwie kilka takich korekt, ale niedużych i bardzo dobrze rozpoczęliśmy tą drugą odsłonę spotkania. Byliśmy zespołem dominującym. Wygraliśmy zasłużenie, z tego się bardzo cieszę. Myślę, że byliśmy dobrze do tego meczu też przygotowani i wiedzieliśmy, że Hutnik dobrze wygląda tak samo od początku sezonu, żeby jest bardzo groźny z fazy przejściowej, czego chcieliśmy bardzo mocno uniknąć, ale co za tym idzie, musieliśmy dobrze operować piłką, unikać strat i szybko reagować na to wszystko. To w dużej mierze się udało. Zrobiliśmy to, co, to, co zamierzaliśmy, z tego jestem bardzo zadowolony. Gratulacje dla zawodników, bo intensywny czas to był dla nas, ale nie było dzisiaj też po nich widać zmęczenia. Niektórzy cały czas, jest duża część zawodników, którzy dziewięćdziesiąt minut cały czas grają, włącznie z pucharem, i to mnie bardzo cieszy. Gratulacje dla sztabu za dobrą pracę, za dobre przygotowanie się też do tego spotkania, bo nie wszystkich praca jest widoczna na co dzień, z tego się bardzo cieszę. Mamy jeden kierunek, ciężko pracować, wygrywać kolejne spotkania i chciałbym, żebyśmy to jak najdłużej utrzymali. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania w sali? Widzę, że pytań nie ma, także bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu Hutnika Kraków z Resovią Rzeszów. Jest z nami trener drużyny gospodarzy Krzysztof Świątek. Cześć Święty. I poproszę Cię o kilka słów podsumowania meczu.
Zacznę od tego, że gratuluję drużynie gości zwycięstwa. Na pewno Resovia postawiła nam dzisiaj no, dosyć wysoko poprzeczkę, była mocno intensywna i w wielu momentach mieliśmy z tym po prostu problemy. Jeżeli chodzi tak o naszą perspektywę, no to po strzelonym golu uważam, że złapaliśmy jakby najlepszy fragment, który gdzie wydawało się, że wszystko mamy pod kontrolą, no i tracimy gola do szatni i myślę, że ten gol był bardzo istotny w kontekście całego meczu. No, wyjście na drugą połowę też myślę, że nie możemy tak stracić gola. No i, no i z wyniku, gdzie prowadziliśmy jeden zero, nagle musieliśmy gonić wynik i trzecia bramka to było już pokłosie tego, że chcieliśmy bardzo mocno odrobić. Mieliśmy sytuację też bardzo dobrą na, na dwa dwa, ale nie udało się. No taka jest piłka, yy, mówię, no, pracujemy dalej i, i idziemy w tym kierunku, żeby yy, cały czas yy, się rozwijać i poprawiać.
Dziękuję. Czy mamy jakieś pytania z sali?
Jeszcze wracając z szatni na drugą połowę, byliście zamroczeni, ale to chyba zamroczeni aż do końca meczu, bo tych sytuacji to właściwie tam była chyba tylko jedna taka y, patyka Kielisia bodajże. Y, Na to dwa dwa, co wspomniałeś, ale więcej to okazji zbyt nie, nie, nie mieliście zbyt.
No tak, no ten drugi gol myślę, że był wyznacznikiem tego, jak ta gra się później to, toczyła. Resovia cofnęła się do niskiej obrony i, no i my próbowaliśmy budować, ale wiadomo, jeżeli przeciwnik bardzo mocno się cofa do tyłu i liczy na, na kontry, bo tak w drugiej połowie wyglądał ten mecz, no to nam się trudno stwarzało sytuację. Tak jak mówię, no Resovia była dzisiaj dobrze zorganizowana, postawiła nam wysoko poprzeczkę i no i tak ten mecz wyglądał po prostu.
Są jeszcze jakieś pytania? Pytań nie ma, także dziękuję.
Dziękuję bardzo.